Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na kotlety ziemniaczane z pieczarkami, mozzarellą i suszonymi pomidorami. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Potrzebujemy pół kilograma ugotowanych ziemniaków. Ziemniaki są przeciśnięte przez praskę. Dodajemy jedno jajko, pół łyżeczki soli i około pół szklanki mąki. Mąki może być więcej w zależności od tego, jak wilgotne będą ziemniaki. I wyrabiamy jednolite ciasto. Ciasto nie może być bardzo klejące. Gdyby się kleiło, to podsypcie większą ilością mąki. Teraz ciasto będziemy rozwałkowywać w dłoniach na taki wałeczek. Ja też podsypałam sobie mąką, żeby mi się nie kleiło to do blatu i dzielę sobie na 6 mniej więcej równych części. Można sobie odważyć lub mniej więcej po prostu wyciąć 6 kawałków. Jeżeli chcecie, możecie zrobić mniejsze te kotlety i zrobić na przykład 7 czy 8 sztuk. Ja zrobiłam 6 takich większych. Do farszu potrzebujemy jedną podsmażoną cebulkę, do tego 200 g pieczarek pokrojonych w kosteczkę. Wszystko podsmażyłam do odparowania wody. Dodajemy 4 pomidory suszone w oleju, 50 g mozzarelli tartej, sól oraz pieprz do smaku i wszystko razem mieszamy. Przygotowanie farszu bardzo proste, a farsz jest naprawdę smaczny. Jeszcze sobie ręce opruszyłam mąką i teraz każdy kawałek ciasta rozpłaszczam w dłoniach. Na ciasto nakładam łyżkę farszu i dokładnie sklejam. Najpierw zlepiam sobie te brzegi, a później formuję ładnego kotlecika. I po sklejeniu zabieram się za formowanie. Mogą być podłużne, mogą być okrągłe, jakie Wam się podobają. Będziemy je jeszcze obtaczać w jajku i w bułce tartej, a następnie smażymy na złoty kolor z każdej strony. Przepis jest banalnie prosty, możecie go przygotować z ziemniaków, które zostały Wam na przykład z dnia poprzedniego. Idealnie pasują na przykład do sosu mięsnego czy do sosu pieczarkowego i oczywiście ja podaję z kapustą kiszoną. Przygotujcie, skomentujcie, oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.